Lądujemy w Krakowie, drugie największe lotnisko w Polsce i największy port regionalny. Od Sokolnika przez safety officera po prezesa doktora Pamułę. Porozmawiamy z tymi wszystkimi osobami. Lotnisko w Krakowie to najbardziej ruchliwy regionalny port lotniczy w Polsce. Chociaż wzrosty ruchu nie są tutaj tak spektakularne jak w innych portach, wynika to z tego, że przewoźnicy weszli tutaj zdecydowanie wcześniej niż na inne lotniska. Swoją bazę miała tutaj między innymi linia Sky Europe, a także Central Wings, które dzisiaj już nie latają. Ryanair nie ma w Krakowie swojej bazy, ale jest to najważniejszy przewoźnik na tym lotnisku.
Baza, czy będzie? Odpowiem na to pewnie na koniec roku, dlatego że w tej chwili prowadzimy rozmowy z kim należy.
Uruchomione wiosną dwa tysiące dwunastego roku połączenie do Moskwy to jeden z hitów krakowskiego lotniska. Kraków to jedyne lotnisko poza Warszawą, na które lata ten rosyjski przewoźnik.
Aeroflot bardzo poważnie do tego podszedł, kupił trzy nowe samoloty dla połączenia krakowskiego, w tym jednego Airbusa i dwa te S U sto.
Aeroflot obsługuje połączenie z Krakowa do Moskwy samolotami Suchoj Superjet sto. To jedna z niewielu tras na całym świecie, na których lata ten nowoczesny rosyjski odrzutowiec.
Na lotnisku mamy dwanaście ptaków, każdy ma swoją tutaj oddzielną wolierę. Mamy sokoły, sokoły wędrowne, rarogi stepowe, to jest na przykład rarog stepowy, rarogi górskie, jastrzębie Harrisa i jastrzębia gołębiarza. Po pewnym czasie ptaki, na przykład gawrony, które są dość inteligentne, no, przyzwyczajają się, że, że w zasadzie realnego zagrożenia nie ma. No, tutaj realne zagrożenie jest, więc, więc do, do, do metody sokolniczej to nie są w stanie się przyzwyczaić.
Proszę zobaczyć, parking wielopoziomowy za własne środki, tak? Łącznik za własne środki. S T dwanaście to jest serce lotniska, o którym pasażer właściwie nie pyta, tak? Bo co jego to obchodzi, czy będzie energia na lotnisku, co nie.
Ta nowa podstacja w tej chwili już zapewnia wszelkie obecne, jak i przyszłe potrzeby, nie tylko lotniska jako takiego, ale również jego użytkowników i inwestycje takie jak Budowa nowej wieży kontroli ruchu lotniczego, jak też wszystkich innych instalacji na lotnisku, takich jak światła podejścia, światła nawigacyjne, urządzenia typu I L S, typu D V O R, to wszystko będzie zasilane z tej stacji.
Jedna z najważniejszych inwestycji w Krakowie w ciągu ostatnich lat to otwarty w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku łącznik, czyli droga kołowania Alfa jeden. Dzięki nowemu wjazdowi na płytę postojową, jak również trzem nowym stanowiskom postojowym dla samolotów kodu C, maksymalna godzinowa liczba operacji w Krakowie wzrosła z siedemnastu do trzydziestu. Ponad tysiąc dwieście samochodów mieści się na siedmiopoziomowym parkingu tuż przy terminalu międzynarodowym krakowskiego lotniska. Dzięki temu pasażerowie są w stanie bardzo szybko dotrzeć z parkingu do hali odlotów. Są robione przymierzenia do I L S-a kategorii drugiej, dość potrzebnego tutaj z uwagi na, na mgły częste. Kiedy ten I L S będzie, czy lotnisko jest przygotowane już do niego?
Na lądowania w drugiej kategorii jeszcze tej zimy chyba nie możemy liczyć, natomiast starty jak najbardziej.
Pięć ciężkich wozów bojowych, w tym jeden najnowszy, Rosenbauer Pantera z siedemnastometrowym wysięgnikiem, zapewniają krakowskiemu lotnisku ósmą kategorię ochrony przeciwpożarowej. Lotniskowi strażacy są w stanie dojechać w ciągu półtorej minuty na obydwa progi drogi startowej.
Podział na terminal krajowy i terminal międzynarodowy powstał w związku z tym, że nasza przepustowość terminala międzynarodowego już osiągnęła powolutku swoją, swój kres. W związku z tym powstał e, zaadoptowany tymczasowo budynek administracyjno-techniczny do celów obsługi pasażerów pod nazwą Terminal Krajowy.
Krakowski Terminal Krajowy powstał kilka lat temu jako tymczasowy budynek, ale wszystko wskazuje na to, że będzie funkcjonował aż do dwa tysiące piętnastego roku. Chociaż po bankructwie O L T Express nie jest tutaj już aż tak tłoczno, nie jest potrzebny namiot, by obsługiwać odlatujących pasażerów, to nadal terminal odbiega jakością od terminala międzynarodowego w Krakowie, a tym bardziej od budynków w innych portach regionalnych w Polsce. Terminal Krajowy w Krakowie krytykowany jest między innymi za to, że położony jest daleko od terminala międzynarodowego, a do niedawna jedynym sposobem przemieszczania się pomiędzy obydwoma budynkami był lotniskowy autobus. Od września przed terminalem krajowym będą zatrzymywać się nareszcie również autobusy miejskie. Dzięki temu pasażerowie podróżujący z centrum Krakowa będą mogli dojechać bezpośrednio na terminal krajowy, nie przejeżdżając przez terminal międzynarodowy.
Łącznie przepustowość terminali pasażerskich wynosi trzy miliony sto pięćdziesiąt tysięcy rocznie.
Terminal międzynarodowy w Krakowie do najprzestronniejszych nie należy. Spółka chce jednak nadrabiać jakością obsługi pasażerów.
Przede wszystkim nastawiamy się na obsługę pasażera, na wysoki standard obsługi pasażera.
Uruchamia własną korporację taksówkową, ma własne call center, oferuje pomoc Need Help na lotnisku.
Są to praktykanci z krakowskich uczelni, pierwotnie z krakowskich, teraz w związku z rosnącym zainteresowaniem są to studenci już ze wszystkich krajowych uczelni.
którzy biją się o miejsca w tym programie i ich zadaniem jest pomoc pasażerów na terminalu.
Takie sformułowania na przykład jak check-in, boarding pass czy gate są często niezrozumiałe dla pasażerów, e, dlatego my staramy się to wyjaśniać w taki najbardziej przystępny sposób e, i pomagać, jak tylko potrafimy, aby podróż była jak najbardziej przyjemna, żeby pasażerowie wracali do nas na lotnisko e, i żeby po prostu dobrze wspominali lot.
Jeśli chodzi o wycieczki po lotnisku, to Kraków Airport rozpoczął ten projekt jako pierwszy w Polsce. Jako jedyne lotnisko oferujemy na razie taki program.
Program wycieczek Kraków Airport skierowany jest głównie zarówno dla młodych ludzi, dla, dla szkół podstawowych, gimnazjów, e, szkół średnich, ale także dla e, uczelni wyższych z Krakowa i z innych miast e, oraz firm prywatnych, takich jak na przykład biura podróży.
Są to, są to profile ścieżka pasażera, zawody na lotnisku, są też profile specjalistyczne typu język angielski, historia lotnictwa, historia naszego lotniska, śladami Jana Pawła drugiego. Kolejnym udogodnieniem, które przygotowało lotnisko dla pasażera, są monitory, na których prezentowany jest rozkład bieżący odjazdów autobusów, komunikacji miejskiej oraz pociągów. Są zlokalizowane trzy monitory na terenie lotniska, dwa w terminalu międzynarodowym w strefie przylotowej i w strefie ogólnodostępnej koło informacji.
Ten Business Lounge jest otwarty od roku dwa tysiące, od końca roku dwa tysiące siódmego. Jest to Business Lounge w strefie Schengen. Mamy jeszcze drugi Business Lounge w strefie odlotów non-Schengen. Jest to salon dla pasażerów klasy biznes, jak również posiadaczy kart lojalnościowych.
Odkąd cena szynobusu przewozów regionalnych z Krakowa na lotnisko w Balicach wzrosła do dziewiętnastu złotych za podróż w jedną stronę, dużo lepszym sposobem dotarcia na lotnisko są autobusy miejskie. Od września dojechać autobusem na krakowskie lotnisko będzie jeszcze łatwiej, bo zostaną wprowadzone dodatkowe kursy autobusów.
Na koniec dwa tysiące czternastego lub początek dwa tysiące piętnastego chcemy oddać pierwszą część terminala, to znaczy tą wyloty z tą dobudowaną, która będzie stanowić sześćdziesiąt procent całości, tak? W ciągu roku dwa tysiące piętnastego wyremontować dzisiejszy międzynarodowy terminal i połączyć go takim kwadratem, tak jak jest w projekcie pokazane, i w dwa tysiące piętnastym mieć na osiem milionów czy osiem i pół miliona, siedem i pół, między siedem i pół a osiem i pół miliona pasażerów potencjalnie tyle może obsłużyć. Małopolska to bardzo inteligentny region, gdzie nie zadawala naszych turystów Egipt i Tunezja, tylko chcą już latać na połowy do Norwegii, chcą na Wyspy Kanaryjskie i chcą jeszcze w inne części świata po to, żeby go zwiedzać. Małopolska to ludzie z półki inteligencji, tak? To, to wyższe uczelnie, to, to, to baza lekarzy, no, no w ogóle ludzie bardzo wykształceni, którzy korzystają z tych naszych propozycji.